Dzień dobry. 20 marca 2002. W nocy nie mogłam spać. Wystroiłam się i pojechałam za wcześnie, a miałam na 8:00, z nadzieją, że go zobaczę, jak idzie na automaty. Przesiedziałam nudny wykład z materiałów, w przerwie nie odezwałam się szowinistycznych dupków ni słowem. Cała byłam na czarno. O masz. Orchowski zauważył, że coś czytam i zapytał, czy to Nietzsche. A to była kobieta i depresja. <laughs> Po wykładzie nie wytrzymałam. Z ksero zadzwoniłam do niego. Dobry wieczór, czemu pan nie przyszedł na laboratorium? A chory jestem. A to ja zaraz pana odwiedzę. A to proszę bardzo. No i to był... I był w tych swoich porciętach, zrobił mi herbatę z miodem. Pokasłujemy razem równo. Za oknem piękne słońce. Wpadł na pomysł, by jechać na plażę. Pomysł zupełnie szalony, bo oboje prychamy. Pojechaliśmy. To znaczy najpierw spacer długi do studzienki, zakup bułek serowo-cebulowych i aż do Hallera. Potem po piwku w Supersamie na Brzeźnie. No i leniuchowanie w słońcu. O wakacjach. On regularnie na pielgrzymki. Piwo się skończyło, powiało piachem w zęby, słuchawki się popsuły, spacer na molo. Molem znów siedzenie w dziurach, ma to na celu ochronę przed wiatrem. I wracamy autobusem, a w nim wesoły dziadek, dla którego cały Gdańsk to wiocha, a ładne miejsce jest jedynie Starogard Gdański. Dziwny omen, bo Kowal jest ze Starogardu. Także nieco nam kopary opadły. Gadał jeszcze o wojnie, Izraelu i swojej narzeczonej, która jest właśnie ze Starogardu. A ja zgadłam pierwszym strzałem jej imię – Marianna. Rozstaliśmy się w fantastycznych humorach i znowu zlądowałam w akademiku. Obejrzeliśmy Mulholland Drive. Jeszcze sztywno. Film porażający, nie do skumania w pierwszej chwili. Ask your boss what he expect from you. To głupie amerykańskie porady. Select a doctor your own age, so that you can grow old together. I tak też zrobiłam z moją onkolożką. 21 marca.
Uwaga, nowe życie. Nie palę. Tak. Zajęcia aż do 16. Myślałam, że zwariuję. Na koniec i osłodę laborki przy obrabiarce. Temat wrzeciono. Koledzy się śmieli, gdy zapytałam, co to jest. Szowinistyczne dupki. Poszłam na spotkanie ze Złotą na skrzyżowaniu, by wręczyć jej pity. Czekałam godzinę, widziałam Luzika, Paulinę, ale Złota się nie zjawiła. Poszłam do Kowala. Nie wiem, co robiliśmy, przyszedł suchy. Kowal nie chciał iść ze mną na kurs organizatora turystyki, ale w końcu dał się. Lekkie spóźnienie. Ludzi kilku, trzech prowadzących, gadają rzeczy oczywiste. Skręt przed znakiem. Menażka. Nie wiem. Powiedziałbym ci to wszystko za darmo, co za wieczór. O 20 pojechaliśmy do mnie. Dałam mu obiad, 3 babeczki, ale gdy poczęstowałam martini, zielone extra dry, realne paskudztwo, to zrezygnował. Wpadła Złota popity. Matka zaczęła się intrygować, co my tam robimy. Ubrałam się ekspresowo i pojechaliśmy do pięknych młodych, jeszcze niebogatych wtedy, a tam szaleństwo totalne. Dirty Dancing. Jak odstawiliśmy Dirty Dancing, to bramkarzom kopary opadły. Nie wiem, jak to się stało, ale tam czekali. Tańczyliśmy do 4:00. Kupił parę piw i było magicznie. Była Kluszczyńska i Kulisowa. I Hold You, ATB. Jestem totalnie zakochana. Respect Tradition. W związku z Respect Tradition nie wiem, co się robi w dzień po dziękczynieniu, ale dalej się czuję całkowicie wdzięczna. 22 marca. Odsypianie wczorajszego szaleństwa. Dagmara pojechała wreszcie na nagranie Randki w ciemno. Wróciła strasznie podniecona. Było fantastycznie, nie zdradziła żadnych detali. Cały dzień siedziałam w domu, w końcu zabrałam się i pojechałam na drogę krzyżową do Józefa i spowiedź. Wyleciałam czysta i niewinna. W domu coś nie idzie nauka. Przyjeżdżaj! Nie było mnie trzeba dwa razy zapraszać. Za pół godziny byłam u niego, choć pogoda pod psem wieje i pada. W południe nie wiedziałam, co z sobą zrobić i umówiłam się z Wielkim do Carrefoura z myślą o słuchawkach. Wzięłam swoje jedyne 30 zł i pojechałam. Z Wielkim się oczywiście rozminęłam. Chodziłam sama. 30 zł wydałam co do 3 groszy reszty. Krem Body Silk Dove. Może mi pomoże z problemami skórnymi. Odżywkę LSF i słuchawki najlichsze. Otworzyli tam na galerii sklep, który mnie załamał. New Yorker. Każdy ciuch boski, fantastyczny i każdy po 200 złotych.
Ten sklep jest dalej moim ulubionym. Lubię tam wpaść na wyprze. W niektórych sklepach jest, w niektórych nie ma. W Hiszpie go nie ma, więc już niedługo, 2 stycznia, 3 stycznia wezmę wszystkie stroje kąpielowe, jakie New Yorker ma. Weszłam kiedyś w Szwecji do New Yorkera i to była już wyprzedaży i wzięłam wszystkie, jakie były. A to było całkiem zimno, był październik. Kładę na ladę te stroje i mówię tak. Ona tak się patrzy, zimno, kurtki, a ja tyle strojów, kopa strojów kąpielowych, a ja do niej po szwedzku. Lubię pływać. Tak było, tak było. Smile a lot, it costs nothing and is beyond price. 20, ciekawe, który to jest, chyba kończymy 22, tak. W 115 w drodze do Kowala spotkałam Ewkę z syrem i odezwałam się do niej. Chciałabym się z tobą pogodzić, bo właśnie wracam ze spowiedzi. Najwyższy czas, odrzekła. Wracali z Carrefoura, zaprosiła do siebie, a ponieważ miała właśnie urodziny, o których zupełnie zapomniałam, dała lody z delicjami i cukierki, bo wpadłam najpierw do Kowala, a tam dziobal i kot. Gorzej być nie może. Wypadłam wkurwiona. Ewce kopara opadła, jak jej powiedziałam, że kręcę Kowala. W końcu pozbył się kolegów, od Ewki wzięłam przyprawy i przygotował pysznego grzańca. Zrobiło się bardzo ciepło. Zadzwoniłam do matki, że zostaję w DS-ie z powodu urodzin Ewki. Kasłaliśmy sobie rytmicznie i było bardzo gorąco. 23 marca. Rano zrobił pyszną kawkę i kanapki z powidłami. Lepszych w życiu nie jadłam. Zaopatrzył w przybory i poszłam na wydymałe. Furtka była zamknięta, więc wykonałam zgrabny skok przez płot. My tak w Gdańsku mamy już te skoki przez płoty. Get into the habit of putting your billfold and car keys in the same place when entering home. Bardzo sprytne. Siedziałam zupełnie jak na tureckim kazaniu na tej wydymale. Obie z Karoliną, takie czeskie jesteśmy. Wróciłam do domu, sprzątanko świąteczne, ale w moim wykonaniu arcyleniwe. Ewka woła, przyjeżdżaj do akademika. Pojechałam, a tam kot. Znów wkurzyłam się ostro. Wymyślają, gdzie pójdziemy. Nie mam ni grosza, to mi nie swojo. W Melmaku kazali płacić, w kwadracie koncert Blendersów, więc wróciliśmy z winem fresco do czwórki. Rzucałam gromy wzrokiem w Kowala. Kot siedział i pierdzielił swój monolog pod tytułem Jaki ja jestem zajebisty, okraszając go intensywną gestykulacją. Wściekłość. W końcu Kowal wysłał go po drugą flaszkę. Trochę wyrzutów z mojej i jego strony. Wcale nie doszliśmy do porozumienia.
Wrócił kot i katuszy ciąg dalszy. W końcu stwierdziłam, że zabieram Kowala do Yesterday'a. Postawił mi drinka pod tytułem Nikt nie wyjdzie stąd żywy. Wódka, cytryna, kawa. Grał stary pierdziel, więc nie było jak tak, już tak skocznie. Na początku zimna atmosfera, którą skwitował. Po tym, jak się zachowałaś wobec moich kolegów, notowania spadły, oj bardzo spadły. No, podłamał mnie tym ostro. Nie wiem, co myśleć. Miłego weekendu, kochani. W weekendu odcinków brak.